Cześć, ze mną Stifler.
Siema.
Jak się czujesz? Nie doszło do twojej walki, jest ci przykro?
No jestem zawiedziony, no przykro mi.
Długo się przygotowywałeś.
Znaczy, wiesz, może nie aż tak długo, 6 tygodni, to nie jest długo, nie? Ale wiesz, ja byłem tak, wiesz, przygotowany psychicznie, nie? Tak psychicznie byłem pewny tego zwycięstwa, nie? Że no szkoda, nie?
Duże rozczarowanie?
No w chuj.
Na jaki czas przed galą, przed walką dowiedziałeś się, że jednak SOROKO nie zawalczy z tobą?
Dzisiaj o 16:30, jak przyjechaliśmy na próbę, zaczął Alanik jako pierwszy mi powiedział. Ty, bo słyszałem, że SOROKO się boi, nie chce walczyć, nie? Potem słyszałem od kogoś innego, od kogoś innego i pojechałem po prostu na hotel do niego, nie? No ale się okazało, że go nie było w pokoju, ktoś go tam widział, tu, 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 no i pojechałem już, wróciłem tutaj, spóźniłem się na tą prezentację, no i czekałem cały czas na niego. Ktoś mówił tutaj, że SOROKO już jedzie, był kontakt z jego dziewczyną, potem, że urywa się kontakt, potem znowu, że jedzie i tak w kółko, nie?
Czyli jaka jest ostateczna wersja?
No stchórzył, nie? No tak. No bo co?
Czyli nie został zatrzymany przez policję?
Nie, no nie, nie, nie.
Po prostu uciekł.
Znaczy, no nie pojawił się, nie uciekł, tylko się po prostu nie pojawił, bo już były w hotelu, tam ludzie z nim rozmawiali i tam już było, tam już zaczął się bać, już nie chciał, że nie chciał walczyć, nie? No i potem wiesz, no nie można było do tego doprowadzić, nie?
A nie chciał walczyć dlaczego?
No widocznie się stchórzył, nie? No bał się po prostu porażki, nie?
Czyli te plotki o tym, że zatrzymała go policja, nie są prawdziwe.
No nie. Ja nie wiem, pierwszy raz w ogóle to słyszę taką plotkę, nie?
Okej, jeszcze była taka plotka, że Krzysztof Rozpara tutaj przyszedł w stroju ratownika i go porwał.
No nie, bo on się tutaj w ogóle nie pojawił, więc nie mógł go porwać, nie?
Okej, a jakie jeszcze do ciebie docierały informacje? Bo tutaj byłeś na bieżąco. Czy były takie rozmowy, że jednak zawalczysz, ale z kimś innym?
Znaczy były tam już jakieś tam nazwiska tam proponowane, to ale no z tego co wiem...
Jakie nazwiska?
Tańcula, Murański, sorry, Tańcula, Szeliga, Warszawski Dresik, Tarzan, jakiś ziomek z Love Island, no to chyba te co pamiętam, nie?
Dlaczego do tej walki ostatecznie nie doszło, do jakiejkolwiek z tobą?
No z tego co wiem, to Bukmacher się nie zgodził, nie?
Okej. A byłeś gotowy, żeby zawalczyć z kimś innym?
Nie myślałem w ogóle o tym, nie? Ja cały czas wierzyłem, że SOROKO się pojawi, nie? No bo było tak, wiesz, tutaj o 22 na przykład, że już jedzie, potem się urywał kontakt, takie, no i w kółko było, wiesz, taka sinusoida, nie? Ja tylko...
Czyli cały czas była niejasna sytuacja.
No tak, no.
I ty chodziłeś, cały czas się rozgrzewałeś, przygotowywałeś?
No tak, no ja byłem cały czas w gotowości, nie?
Stifler jest zawsze gotowy?
No.
Nawet teraz jakby SOROKO jednak przyszedł, wszyscy poszli do domu, to zawalczyłbyś z nim przy pustych trybunach?
No jeżeli to byłoby w telewizji, to tak.
Okej. Co byś teraz chciał powiedzieć SOROKO?
No SOROKO, zawiodłem się na tobie, mieliśmy tak zajebistą walkę, no i... Może nadal, nie?
Dojdzie jeszcze do kiedyś do waszej konfrontacji?
Nie, no na pewno nie, na pewno nie.
Już nie chciałbyś z nim walczyć?
No nie, no bo no, do takiej walki pewnie by nie doszło, wiesz, no za duże jest ryzyko, nie? Takie, że no widzisz, on jest nieodpowiedzialny, nie?
Okej, co byś chciał jeszcze powiedzieć wszystkim zawiedzionym widzom, którzy wykupili pay-per-view tylko dlatego, żeby zobaczyć twoją walkę?
No sorry, to nie moja wina.